Tyn, tyryn, tyn, tyn. Ej! Burzowa bestia!
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Nie! Zginę! A w dzisiejszym odcinku powróci legendarne duo, czyli ja oraz Jones. Odcinek wyszedł naprawdę dobrze, więc jeżeli ci się spodoba, nie zapomnij zostawić suba, łapki w górę i bić na mojego TikToka. Siema, Jones!
Siema!
Siema!
Czekaj, muszę ochłonąć,
Nie, to było dobre, to było świetne. Gdzie lecimy w tej grze tutaj?
Nie wiem, ja chłopie mam w połowie mapę niezaładowaną, gdzie?
To ta gierka jest dobra jak coś, a czy miejscówka w sensie?
No słuchaj, nauczyłem się grać nowej rzeczy.
Nie słyszę. Usłyszałem dwie pierwsze nuty, ale już chyba wiem, co to jest.
A teraz? Teraz?
Ale to później, gramy grę.
A jak to nie co to jest?
Tyn, tyryn, tyn, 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 tyn.
Dobrze!
Tyn, tyn, tyn. Ty, ty, ty. Dobra.
Boże, trzeba się skupić!
Ta, <laughs> dokładnie. Skupiamy się, mam pompę już.
Legendarne coś, co to jest? Ość!
To jest kość.
Przysmak krypto, co to robi? O kurde!
<laughs>
O kurde, on poleciał!
Ej, ziomek, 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 tam jest ziomek. Idę go rozwalić. Ło! Dostał, dostał, dostał! Gdzie jest? Znikł!
Nie no i biegnie tam.
Ej, bo tu się zabudował, chodź tutaj do mnie. Wyskoczyłem przez okno.
Przez ścianę nieźle.
O, tu jest drugi! Dawaj, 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 uciekaj, uciekaj, ale czy zabuduj się cokolwiek. Dawaj, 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 dobrze!
Siurak! Ej, ty, bo to są typy.
Wiem, wiem, wiem. Ej, no co mnie zostawiasz?
Oj.
Otwórz mi ścianę.
Nie mogę, nie mogę.
A, ścianę nam rozwalałem. To są jakieś boty, ja na nich wchodzę.
A
Leży jeden. Drugi prawie też. Dobrze! Ej, kolejny, kolejny, kolejny.
to jest mocne.
Gdzieś tutaj jest u góry chyba. Ta, u góry jest jeden.
No.
O!
O kurde, kolejny, kolejny.
Ej, dobra, co ja robię?
Skąd ten a stamtąd. O kurde, 1 HP mam, 1 HP mam, 1 HP mam!
Dobra, my na jakiś bocika gramy. 124 dostał.
1 HP mam.
Ja na niego lecę jak coś. Ej, zgubiłem go.
No poleć, ja się muszę podjąć szybką terapię.
A tam jest, tam, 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 tam. 32! Leży! Chodź, lecimy. Na wyspę, na wyspę, na wyspę. Dobrze.
Zabiłem go.
Nie ma.
Riftem lecą, riftem lecą.
Ej, on ogarnia ten jeden. 56 dostał?
Ja się ich boję chyba.
Ej, dostał? Ej, nie ma ammo, nie ma ammo, nie ma ammo, no ja pierdzielę! No nie, on by leżał, gdybym miał ammo, kurde, gdybym miał ammo w pompie. Oni tam są jeszcze?
Raczej, no, ktoś tu lata.
Czekaj, uciekaj, <laughs> uciekaj od razu stamtąd. Uciekaj, w dwójkę, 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 dwójkę są. Ja walę.
A oni nie wiedzą, że ja mam deskę i niewidzialną i...
No dobra, ale ma 70 HP, no.
Dobra, ale jestem fajny.
No, ziomek, no leć tą deską.
No czemu to nie działa? <laughs> Ale to nie działa!
<laughs>
No nie działa!
Ja walę.
Gówno nie działa!
Ale nie jest źle, plus 53%, lecimy.
Wyłączyłem tłumienie zakłóceń.
No. Co to jest?
Co?
Zobaczcie sobie na odcinku, jak to brzmiało. Widzowie, przypominam o tym, że odcinki są w soboty o godzinie 18 co tydzień, więc zapraszam na następny odcinek za tydzień i na ten odcinek też zapraszam. Zostawcie sobie łapkę w górę i wbijajcie jeszcze na TikToka, na którym streamuję.
Wasze komentarze, bo jest pusty czat.
Tu i tu czytam wasze komentarze, więc jeden leży.
Leży jeden z KVD.
Okej. Kolejny jest jakiś, nade mną jest jakiś jeden. Chodź tu, ziomek.
Leży drugi z KVD.
O! O! No co, przez ścianę mnie zabijasz? No przez ścianę mnie zabił ten śmieć walony.
Dobra, chilluj bombę. To, że zginąłeś, nie znaczy, że jesteś gorszy. W sensie, no niby znaczy, ale...
Tędy nie przejdziesz chyba. Oj, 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 oj.
No masz rację, że nie przejdę.
Jones, uciekaj, <laughs> uciekaj.
Masz rację, masz rację.
Bo ta gierka może być dobra, tylko musisz sobie poradzić teraz. Dobrze, dobrze, dobrze. I szybka ucieczka, źle wziąłeś, zła pompa, ale trudno, uciekaj po prostu. Da, fast boxik, widzę tutaj bardzo dobrze ci wyszedł i lecimy. Wracamy do gry.
Jednak nie wracamy, siema.
Aha.
No mówiłem, że lecę.
No, jakbyś restartował cały czas, to byś to zdążył zrestartować, ale nie, ty stwierdzasz, że sobie nie wiadomo, co będziesz robił.
No, nie zdążyłbym przecież. Przecież mi zostało ponad 2/3 mi zostały.
Zdążyłbyś. Ej, ziomek!
No spokojnie, na dole. Jest, on jest sam.
Dobra, dobra, wbijamy się w niego?
Dostał, dostał.
Auto, auto mu rozwalaj, auto mu rozwalaj, auto mu rozwalaj, zaraz będzie leżeć, zaraz będzie leżeć to auto.
Jedziemy, siadaj, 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 siadaj.
Nie! Zginę! Nie, jednak nie zginąłem, nie zginąłem.
Siadaj. A.
Rozwal go.
Leży, śmieciu.
Dobrze!
Kolejny.
Ej, kolejny!
On ucieka.
Ale ja pompy nie mam, nie mam w pompie.
Ucieka.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, zero ma, zero ma.
Dobra, zamieniam się w burzowego potwora. Ej, jestem burzowym potworem.
Nie.
Ej, tam jest auto tego ziomka.
Żyjesz na tego sklep. Wiem, ale on jakoś uciekł. On biegł, biegł, biegł i się stał niewidzialny i go już nie widziałem.
Ej, tu przed nami są ziomki. Co robimy?
Nie wiem, no ty jesteś IGL-em.
A, no tak, dobra, to ja bym tak z daleka, ale chodźmy do strefy, żebyśmy w strefie nie byli. O, to jest mądre.
O kurde, typa mam. Dwóch typów, trzech!
Lecę, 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 lecę.
Dobra, nie, czekaj, na chillu, ja przeżyję.
Jestem. Wsiadaj, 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 wsiadaj. Lecimy na nich, to jest mądra decyzja IGL-a. Jestem jak kazałem 5, jestem najlepszym IGL-em w Polsce. 30 dostał?
Masz 100 HP.
80? Ej, wracamy? Uciekamy stąd?
No, a ty jesteś IGL-em.
No to uciekamy. No i widzowie, nie wiem, czy mówiłem, ale raczej nie. Przypominam o tym, że filmy są w sobotę o 18 co tydzień. I zapraszam was też do zasubskrybowania tego kanału, zostawienia suba, łapki w górę i wbicia na TikToka, na którym streamuję.
A to wszystko dlatego, że jest WEEKLY.
Dokładnie.
<laughs> Kurwa, weekly.
Ej, ziomek, ziomek, on jest tym jakimś stormową bestią. No, dostał trochę, on nie ogarnia jak coś.
Co się stało?
Ej, przed nami jakiś kolejny. Ej, dawaj tego, dawaj tego, dawaj tego! On leży prawie, on prawie leży, leży, leży. Pies mnie prawie rozwalił.
O kurde, ja od psa dostałem.
<laughs> Ja prawie. No bo tamtego gdzieś... Ej, gdzie tamten, gdzie jest body?
Tam gdzieś odskoczył. Ale na blisko plecy!
No wiem, no ale... Dobra, ja się zamieniam w stormową bestię, chłopie. Jestem stormową bestią.
Tu u góry jest, u góry, ja się w niego wbijam. Najmocniejszym atakiem się w niego wbijam. Nie zadziałał mi atak, o co chodzi z tą grą? Ej, leży, leży jakiś.
O, w dupę. <laughs> O, w dupę. A, jadę.
No czemu ty leżysz? Uciekam, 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 uciekam. Mam kartę, nice. Jedź auto, jedź, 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 jedź. Cóż za emocje.
Mocniej jak na... A, nie wiem.
<laughs>
Jakiegoś delaya nam dzieje.
Bo ich ściana! Zdążyłem! Nie zdążyłem!
On jeszcze za to pierwszym razem nie trafił.
Jakim cudem ja nie zdążyłem?
Bo...
Przecież ja już miałem kółko załadowane całe.
I z ciebie zaczyna strzelać dwa razy i ani razu nie trafił.
Ta, to widziałem, widziałem.
<laughs>
Ale czemu? Przecież ja miałem kółko załadowane i powinien zdążyć się zrestartować.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem. No czemu? Co mnie zablokowało niby? O co chodzi? Z tą grą? Leżysz, szmaciarzu walony.
Ja mam 23 ammo do PMA i 8 do pompy.
Czyli chcesz się bić, rozumiem.
A, tak, no.
No to się nie bijemy w takim razie.
W sensie, no... Nie, no w sensie, możemy...
Albo nie, czekaj, tam był jakiś ziomek.
Jak na mnie wykli, to...
Wjeżdżam się w niego! Jednak nie. Wsiadaj, wsiadaj, dawaj, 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 dawaj. Dobrze!
Esa?
Ja zawsze podejmuję tylko i wyłącznie dobre decyzje. Jedź, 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 jedź. 40 white, white, white. No on ma 10 HP, 20 HP ma. Jedź, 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 jedź. Ten kolejny dostał 40, no ja go muszę przez siebie po prostu trafić, no. Ten drugi też ma white, a ten drugi leży. No jedź, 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 jedź. Wybucha!
Leży.
Dobrze! Piękne gry.
Ty to nazywasz, chłopie, najgorszym dułem? To jest właśnie najlepsze duo.
Tak. No muszę wymyślić jakiś odcinek, tak w sensie nazwę. Może zamiast najgorsze właśnie na najlepsze duo w Fortnite, ale...
Czekaj, się restartują.
Dobra, dobra, lecimy w nich.
A to jakiś kolejny jest, czekaj, nie, czekaj, tu, bo tutaj przyleciał właśnie.
No to ten, co się zestartował, przyleciał. 37 dostał, 36 kolejne.
No ale to jest bez sensu.
Dawaj, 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 dawaj. Leży.
Jedziemy do Supermana.
Ej, kolejny, kolejny. Ej, moje auto to jest moje auto! White, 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 white. Goń go, goń go. Dostał 51. No rozwal go!
Leży!
Dobrze!
Leży, leży.
Ej, kolejnego mam!
Ale to tak...
Ej, mam jakiegoś kolejnego na desce. Dwóch mam.
No to...
Ej, ale oni po prostu jadą do przodu. Oni się nawet mnie nie zauważyli.
Siadaj.
Tam w stronę stacji jedź, w stronę stacji, w stronę stacji. Oni za stację gdzieś tam pojechali. Tam się strzelają, to może oni. Jest jakiś? White leży. U góry, u góry kolejny, u góry kolejny. W daszku nie. Gdzie on jest?
Płynie, płynie, płynie.
Gdzie?
Tu leczą się, chodź tu.
No czekaj, bo ja nie mogę budować. Dobra. Leży. No i nice.
Ja chcę kierować.
Dobrze, dobrze.
Bo ty jesteś chuj w takie rzeczy.
Aha, nie, no nie, no to ja jadę. Ja się obraziłem tak szczerze. Ziomek po lewej, ziomki tutaj.
Dostał 80? O, to on jest jakimś ptakiem.
Leży jeden. Ty, bo to jest ptak Marek. Jedziemy na niego.
Dawaj, lecimy, lecimy, lecimy. Ej, tu kolejny jakiś biegnie.
Ale nie ma paliwa, nie ma paliwa.
A to bot jest.
To jest... Ja mam 0, 0 mam, ginę.
Mam Jack Jacka, mam Jack Jacka, kolejni, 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 chodź do góry tutaj. Jestem u ciebie, jestem u ciebie. Nie mini, tylko Jack. Nie pić, tylko masz.
Mini mam.
Ej! Burzowa bestia!
<laughs>
Jak się tym lata? Ej, jak się tym jeździ? No uciekłem, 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 uciekłem. Burzowa bestia jumpscare.
Bez sensu.
Ej, spadnę? Spadłem.
No, a co miałeś zrobić?
Umrzeć. No ta burzowa bestia akurat jest bez sensu, no oni wprowadzają właśnie takie itemy i ten. I one niszczą grę. Teraz jeszcze dodali jakiegoś Ironmana, czy nie Ironmana? Wziąłem cię. Ej, dostaję, dostaję, dostaję! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
Palić?
A czemu się tak drę? Ej, tu jest jakiś ziomek kolejny!
Gdzie?
No tutaj!
No.
Leć, leć, no działaj, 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 desko! No desko, działaj cię, proszę cię, no kurcze walone! Dobra, żyję, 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 żyję.
Zboksuj się i się ulecz.
Co za emocje. Jak na grzybach, możesz to powiedzieć teraz.
Jak na grzybach?
Uciekaj z tego miejsca, bo tu jakiś ten lata.
No właśnie mam typa i ginę.
Ja walę. Dobra, lecę, uciekam stąd. Może cię w strefie uleczę.
No, karty nawet nie wziąłeś.
No to nieźle. Nie muszę uciekać, ale muszę stąd na pewno iść. O, no jakiś ziomek w aucie. No to koniec. Ej, siedzę w krzaku. Przejechał. Wjedzie w krzak? Nie, nie wjechał w krzak.
Ej, nie, dobra, to było szalone, to było szalone akurat.
To było szalone. A idę tutaj na Kitsune.
<laughs>
No co, tak się nazywa? Kamienne Kitsune. Ej.
No już było strzelać, a nie budować się. Straciłeś tylko cenny czas.
Dobra, nie straciłem czasu. Ej, gdzie jest moja pompa? No gdzie jest moja pompa? No czemu jestem na dole? I pompa <laughs> nie strzelała. No i czemu tu są jakieś ziomki? No ja walę. No co on robi? No trafić se nie mogę, no ja pierdzielę. Skąd, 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 skąd? No to z dwóch stron te śmiecie mnie nawalają.
Zapomnieli o tobie.
Ej, ej, no zajebiście. Dobra, ej, jest dobrze, 85% platyna 1. Widzowie, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie suba, łapkę w górę. To już jest niestety koniec, zapraszam za tydzień w sobotę o 18:00. Siema.